Tradycyjnie już jak co roku nasza młodzież szkolna przygotowała przedstawienie jasełkowe, na które zaprosiła całą społeczność szkolną, jak i gości. I teraz chciałabym
Nastrój uroczysty w szkolnym domu naszym. Domownicy wystrojeni, bo świętować wszyscy chcemy urodziny Jezusa Bożej Dzieciny.
Więc wspominać będziemy i przeżywać od nowa betlejemską noc. Wszystkich bardzo prosimy, niech każdy, kto tylko może, nam dopomoże.
Raz w roku niebo się otwiera i schodzi do nas Chrystus Pan. Czeka na niego cała ziemia, tej nocy nikt nie będzie sam, bo każdy człowiek tego czeka. Gdy się otworzą w niebie drzwi i zejdzie człowiek do człowieka. Tej chwili też czekamy my. Aż się otworzy niebo, zaleje światłem świat i nowozrodzonego Jezusa nam da. Sarenka, osioł, wielbłąd też czuwają świętą noc, aż się otworzy niebo, by zmienić los.
2000 lat temu wielki cesarz z potężnego Rzymu chciał wiedzieć, ilu ludzi mieszka w ziemi Ludzkiej, dlatego napisał odpowiedni dekret.
Uwaga, uwaga, uwaga! Oto ogłoszenie od rzymskiego cesarza. Chce on wiedzieć, ilu ludzi żyje w tej krainie, w całej szerokiej Palestynie. Niech każdy idzie do swego miasta, każdy mężczyzna, każda niewiasta. Niech się tam zgłoszą do urzędnika. Tego obowiązku nie wolno unikać.
Maryjo, wiem, że jesteś zmęczona i martwisz się o nocleg, bo późna już pora. Nie martw się jednak i ufaj Bogu. On potrafi pomóc każdemu człowiekowi.
Józefie, stajenka, może się tu zatrzymamy?
Pusto, wejdź proszę i usiądź, ja rozejrzę się wokół.
Do ludzi, niech powstaną ze snu, niechaj się ucieszą, pokłonić się Jezusowi, do Betlejem śpieszą. Lecz czy to wypada budzić ich w nocy, są przecież zmęczeni po ciężkiej pracy.
Nic nie szkodzi, trzeba bowiem, by dzieciątko nie było samotne w żłobie. Ono przyszło spotkać się z ludźmi. Dalej, dalej, budźmy ich, budźmy, niechaj przyjdą wszyscy.
Tu, do stajenki. Niechaj przyjdą wszyscy. Niechaj przyjdą miłości spragnieni. Niechaj przyjdą cierpiący, smutni, spracowani. Pokój i wesele Bóg rozniesie w dali. Cóż to się dzieje? Co się stało? Nie bójcie się, ten, na którego czeka cały naród, Pan wasz i Zbawiciel, narodził się właśnie w Betlejem. Idźcie, powitajcie go.
Bracia, co to było? Ta wspaniała muzyka.
Przyszli pasterze do stajenki, skłonili się Jezusowi i Panience, głęboko się wzruszyli, dary swemu Panu złożyli.
Patrzcie, bracia, i usuńcie się na stronę, bo tu jacyś królowie idą.
Hej, ludziska, zróbcie miejsce dla tak wielkich gości. W moim kraju, hen daleko, słyszałem o tobie. Witam cię, Boże, dziecię położone w żłobie. Gwiazda twoja mnie do ciebie prosto prowadziła. Złoto w darze ci daję, o dziecino miła.
Ja przyniosłem ci kadzidło wonne i pachnące, by cię uczcić, dziecię Boże na sianku leżące.
A ode mnie gorzka mira dla ciebie zebrana, gdyś wielkiego nieba przyszedł, aby cierpieć dla nas. Dziękujemy, goście mili, za wasz serca hojny dar. Niech was dziecię błogosławi, pokój wszystkim da.
Tak też dzisiaj nam się stało, Słowo wśród nas zamieszkało, przyszło do nas nie w pałacu ze złota, by uczyć pokory, by nieba otworzyć wrota.
Cóż to dla nas znaczy, wiecie? Więcej miłości musi być na świecie. Dlatego z Jezusa przykład bierzmy i miłość wszystkim dookoła nieśmy.
Niech maleńki Jezus obdarzy was miłością i pokojem.
Niech znajdzie miejsce w każdym domu.
I w każdym sercu.
W moim kraju zwyczaj, że w dzień wigilijny przy wzejściu pierwszej gwiazdki wieczornej na niebie ludzie z gniazda wspólnego łamią chleb wigilijny, najtkliwsze przekazując uczucia w tym chlebie.
A jakie będzie wasze Boże Narodzenie?
Tym, którzy przyjmą Boga do serca i tym, którzy nie dostrzegą Go wśród kolorowych wystaw, gwar ulicy, narzekań ludzi. Niesiemy znak Jezusa, światło z groty betlejemskiej.
Przyjmując betlejemskie światło pokoju, płomień, którego źródłem jest miejsce narodzin Jezusa, przyjmijmy zachętę do pokonywania w sobie niepokoju, który wywołuje lęk, obawy. Niech nam przypomina, że pokój na ziemi zaczyna się w nas samych. Tyle bowiem wokół nas zła, na ile pozwolimy. I tyle może być dobra, ile uczynimy.
Czas Bożego Narodzenia to czas oczekiwania, czas radości, czas spokoju, czas spotkań. W ten nastrój wprowadziły nas nasze dzieci, a ja pragnę w imieniu swoim, jak i wszystkich rodziców złożyć serdeczne życzenia. Życzę zdrowych, wesołych świąt. Życzę, abyście Państwo wszyscy spotkali się przy wspólnym wigilijnym stole, aby tam nigdy nie zabrakło. A życzenia kieruję szanownej dyrekcji, księdzu kanonikowi, wszystkim nauczycielom, wychowawcom, pracownikom administracji i obsługi. I aby narodziny Pana zwiastowały coś dobrego, nowego w nadchodzącym 2015 roku, czego życzę Państwu i Waszym rodzinom. A życzę również tego, aby w nowym roku, abyście osiągali sukcesy zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Wszystkiego dobrego i szczęść Boże.
Witam wszystkich serdecznie. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia składam życzenia księdzu proboszczowi, dyrekcji szkoły, przewodniczącej Rady Rodziców, nauczycielom, pracownikom obsługi Wszystkim uczniom oraz rodzicom życzę zdrowych, spokojnych i radosnych świąt. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Występ uczniów bardzo mi się podobał. Uczniowie, wy jesteście przyszłością i nadzieją naszej gminy. Więc uczcie się pilnie, a wasze marzenia będą spełnione. Życzę wszystkim pomyślności w nowym roku. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, mili goście, rodzice, uczniowie, ja też chciałabym wszystkim złożyć życzenia z okazji zbliżających się świąt. Życzę, by Boże Narodzenie było czasem spędzonym w gronie rodzinnym, w nastroju spokoju, radości i miłości. Niech cud narodzin Dzieciątka Bożego pokrzepia serca idąc towarzysząc nam każdego dnia. Niech spotykamy na swojej drodze ludzi życzliwych i abyśmy zawsze z nadzieją patrzyli w przyszłość. Życzę również, aby przy stole wigilijnym w każdym domu zasiadło zdrowie, miłość, życzliwość, bliskość, ogrzało nasz dom i życie i żeby przeszli z nami przez nowy rok 2015. Wszystkim tego z całego serca życzę.